Olimpiada naukowa Bartona Zuckermana to najbardziej prestiżowe zawody. Wygramy. Musimy wygrać.
Tak, generale.
Nie jestem generałem, tylko kapitanem drużyny. Jutro zmierzymy się z najlepszymi uczniami w teście na znajomość równań. To, że wam nie zależy, nie znaczy, że mnie też powinno.
Hmm. Jako wasz opiekun proponuję, żeby skupić się na waszych równaniach. Vaughn, nad czym pracujesz?
Pęd. Stosunek między wagą ciała i szybkością jego poruszania.
Dobra. Pytanie na ten temat z zawodów w dziewięćdziesiątym czwartym roku. Którą część równania wzoru na pęd należy zmienić, aby dziesięciokrotnie utrudnić zablokowanie zawodnika z piłką, jeśli waży on o połowę więcej niż M, gdzie M jest wielkością stałą masy?
To proste. Można albo zwiększyć wartość A, albo zmniejszyć M przez...
Corinne. To równanie Vaughna.
Tak, kapitanie.
Podczas zawodów drużyna może pracować razem, a ja znam rozwiązanie.
Vaughn, zajmij się równaniem. Lucas, twój wzór?
Jaskrawość. Jasność.
Mój ulubiony. Ha. Mam tu niezły przykład z pięćdziesiątego dziewiątego roku. Którą część wzoru na jaskrawość trzeba zmienić, aby uczynić tył ciała świetlika <laughs> sto razy jaśniejszym, jeśli ów tył będzie większy o jedną trzecią? Lucas?
Przepraszam, to przez ten tył świetlika.
Lukas, jeśli F to strumień i A to powierzchnia...
Okej, żartowałem. Daj mi chociaż popatrzeć.
No dobrze. Może zrobimy przerwę i wrócimy do tego.
Olimpiada jest jutro. Jak wygramy, jeśli nie będziemy ćwiczyć jako drużyna?
No właśnie.
Vaughn.
Wszyscy się starają. Może, no wiesz, odpuścisz trochę?
W twoim wzorze na przyciąganie jest błąd, a nic nie powiedziałam.
Won, zaczekaj.
Ja też idę.
Czekajcie! Marshall, nie wiesz, o co im chodzi?
Ważniejsze pytanie brzmi, czy ty wiesz?
Wielkie dzięki.
Dziesięciokrotnie utrudnione blokowanie. Świetlik sto razy jaśniejszy. Przyciąganie na księżycu. Nie potrzebuję nikogo, by wygrać. Sama dam radę.
Mama wysłała mnie do szkoły z internatem. Myślałam sobie, że to jest miejsce jak każde inne. Uczniowie, nauczyciele, dyrektor, jak w każdej normalnej szkole. Ale nie. Tu dzieją się dziwne rzeczy. Naprawdę dziwne rzeczy. Co tu robi ten facet? Coś tu jest nie tak i ktoś za tym stoi. My się tego dowiemy. W naszej szkole nie dzieje się nic dziwnego.
Dziwne przypadki w Blake Holsey High.
O co chodzi Corinne z tą całą olimpiadą?
W końcu jest kapitanem.
Jakby karą za przegraną była zsyłka na Syberię.
Pewnie się denerwuje. Zgaś to światło!
Marshall? Nie uwierzysz, jak zobaczysz. Profesor!
Co jest, Trent? Nie potrafisz skakać?
Pearson, pokaż, co potrafisz.
Tak jest, trenerze!
Pearson!
Nie mogę się zatrzymać!
Pearson, stój!
Nie mogę!
Stój! Pearson!
Czy to tak ważne, że nie może zacze...
Kać.
Profesorze, widział pan już coś takiego?
Właściwie nie, tylko u gatunków takich jak świetliki i niektórych typów planktonu i ryb.
Powiedział pan świetliki?
Tył ciała świetlika. Twoje równanie. Musimy iść do pracowni.
Zaraz! Nie mogę tak się pokazać ludziom.
Racja.
Schody, uwaga!
Profesorze Zachary, czy to Lukas? Wygląda jak niewidzialny człowiek.
E, mówimy dziś o nauce w opowiadaniach Wellsa.
To świetny nauczyciel, pani dyrektor. Dalej!
Tylko czasem trochę dziwny.
Chyba jednak potrafię skakać.
Oto nowa zawodniczka do naszej drużyny. Tak.
Tak. Jest tak, jak myślałem. Zmieniając swoje równanie na jasność, stałeś się jego uosobieniem.
Nic nie zmieniałem.
Ktoś zmienił mój wzór.
Wzór Wołna też jest inny, ale mój na ciepło utajony jest taki sam.
To dlatego, że marszale o nic nie pytałem. Prawda, Corinne?
Nie znaliście odpowiedzi.
Dzięki, kapitanie. Świecę się jak tyłek świetlika. Josie podskakuje, jakby była w kosmosie, a Vaughn... Gdzie jest Vaughn?
Po prostu zmienię wszystkie równania i wszystko wróci do normy. Proszę.
Co z tego? Patrz!
Już zawsze taki będę?
No co ty, Lukas, to nie wygląda tak źle. Tylko śmiesznie.
Na pewno to jakoś rozwiążemy. Ale teraz musimy porządnie przygotować się do zawodów.
Przecież tak nie pójdziemy.
Możemy. Ja przytrzymam Josie, żeby nie skakała. A ty włożysz przebranie. Uda się.
Posłuchaj sama siebie. Nie pójdziemy w takim stanie.
Wiecie co? Gdyby zdobycie medalu Bartona Zuckermana było dla was równie ważne jak dla mnie, nic by się nie stało.
A więc to nasza wina? Wiesz co, nie mam pojęcia, co się z tobą stało, ale... Radź sobie sama. Mam dość.
Ja też. Zabieram równanie i idę do domu.
Lukas, zaczekaj. Jeśli zmażesz swój wzór, nie wiadomo, co się stanie.
Hej! Już się nie świecę. <laughs>
A może tylko ten, kto napisał równanie, może wszystko odwrócić. To dlatego nic się nie stało, kiedy Corinne je zmieniła.
Podskocz. <laughs> Super!
Musimy teraz znaleźć Vaughna.
Hej! Hej, pomóżcie! Nie mogę się zatrzymać!
Jego pęd zwiększył się dziesięciokrotnie! Musimy go przytrzymać, żeby mógł zmienić swoje równanie! Na niego! Vaughn! Vaughn! Musisz na trzy! Na trzy weź kredkę i zapisz swoje równanie tak jak było! Tak jak było, słyszysz? Raz, dwa, trzy! Uff. Uff. Okej. Okay. A teraz niech żadne z was nic nie zmienia, dopóki tego nie wyjaśnimy. Ach, co się stało?
A mój wzór na ciepło jest... jest inny. Tutaj powinno być Q.
Musiałam je przypadkowo zmazać.
Czyli ilość energii jest równa zero, więc... Zamknąć drzwi!
Co się z nim stało?
O nie. Jego wzór, ciepło utajony, pokazuje, ile energii trzeba, żeby zmienić ciało stałe w ciecz, a ciecz w gaz. Widzicie tutaj? Przedtem tu było Q. Kiedy się oparłam o tablicę, zostało zero, więc Marshall potrzebował zero energii, żeby zmienić się z ciała stałego w ciecz i gaz.
Co to oznacza?
Marshall wyparował. Profesorze, co teraz zrobimy?
Musimy uszczelnić wszystkie szpary i otwory.
Co pan chce zrobić?
Sprawdzić, czy jest tu dodatkowa ilość pary.
Jeszcze tutaj.
Dajcie taśmę.
Gotowe.
Profesorze, co to jest?
Analizator gazu na podczerwień. W zeszłym roku sprawdzałem gęstość gazu w tej sali. Na szczęście. Przytrzymajcie to i stańcie tam. Dobra. Porównując obecną gęstość z poprzednimi wynikami, ustalimy, czy Marshall jest tu obecny jako para. Okej. Gotowe. Dobrze. Gęstość gazu jest większa od poprzednich wyników o taką ilość wilgoci, jaka może być w ludzkim ciele. Marshall jest tutaj.
Trzymaj się, stary.
Ale skoro Marshall jest parą, musimy go skondensować.
Nie możemy się poddać. Lucas, Vaughn, wyszukajcie w internecie czegoś na temat metod kondensacji. Josie i ja przeszukamy szafki z profesorem. Poszukamy jakiegoś sprzętu. Razem na pewno nam się uda.
Zacznę tutaj.
Brawo, kapitanie.
Hm, lepiej późno niż wcale.
W przypadku przyjaciół szczególnie. Nieważne, jak bardzo ich odtrącisz.
Naprawdę zawaliłam sprawę. Oni są na mnie wściekli, Marshall zniknął, ale medal Zuckermana to rodzinna tradycja.
Hmm.
Moja babcia była pierwszą kobietą, która go zdobyła. Moja mama też. Rodzice zobaczą teraz, jak przegrywa pierwsza Baxterówna od trzech pokoleń.
To dlaczego nie powiedziałaś reszcie, jakie to dla ciebie ważne?
Myślałam, że nie zrozumieją.
Może bardziej by się postarali, gdyby o tym wiedzieli.
Nic nie ma.
Nic. Chyba że... Może odwilżacz zadziała?
Tak, powinien najpierw skroplić, a potem zebrać najcieplejsze powietrze.
Czyli Marshalla.
Ale skąd go wziąć?
Mam odwilżacz w pokoju. Alergia.
Ale jak wyjdziemy z tej sali, nie wypuszczając z niej Marshalla.
Mój wzór na prędkość. Prędkość, czyli droga, jaką się pokonuje, podzielona przez ilość czasu. Gdy pokonam dziesięć metrów w dziesięć sekund, prędkość wyniesie metr na sekundę. Ale jeśli zmienna t wyniesie zero, pokonam wtedy dziesięć metrów w zero sekund. Bardzo proste. To tak zwana prędkość chwilowa.
Jakby teleportacja z miejsca na miejsce.
Właśnie. Mogę przenieść się stąd do pokoju, nie otwierając drzwi ani okien.
Zaraz, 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 zaraz. To grozi zderzeniem z każdym ciałem stałym na trasie.
Ja pójdę.
Nie, nie może pan. To moje równanie.
Hmm.
To ja za to odpowiadam. Prawdziwy kapitan pozwoliłby wam rozwiązać równania. A wtedy nic by się nie stało.
Hmm.
Powodzenia.
Zaraz wracam. O, o, ale super. O. Okej, z powrotem.
<laughs> Co tak długo?
Trochę zboczyłam z trasy.
Dobra, Marshall. Wracaj do domu.
Skąd będziemy wiedzieć, że to już?
To nie działa.
O! Odsuńcie się.
Zmień równanie.
Dobrze znów cię widzieć, Marshall.
Jak się czujesz?
Właściwie chce mi się pić.
No to może pomożecie mi tu posprzątać. Teraz, już.
Ja przepraszam za to wszystko.
Nie twoja wina, że wyparowałem. To ty to wymyśliłaś, jak to odwrócić? Na czas przed zawodami.
Ale do tego potrzeba drużyny, a ja już jej nie mam.
Jasne, że masz. Ja wracam.
Ja też.
Ja też, kapitanie.
Okej.
Dziękuję wam.
Corinne, mam niespodziankę.
Mama i tata.
Ponczusiu.
To moi rodzice.
Witajcie.
Hej.
O, nie chcemy wam przeszkadzać przed zawodami.
Wpadliśmy tylko życzyć wam powodzenia.
Właściwie, tato, chyba wiemy już wszystko o równaniach w praktyce. Nie sądzicie?
Skoro tak mówisz, kapitanie?
W takim razie, jeśli pani dyrektor nie ma nic przeciwko, zabierzemy całą drużynę na obiad.
Proszę bardzo.
Dzięki, tato.
Oto srebrny medal Olimpiady Naukowej Bartona Zuckermana.
Ponczusiu, nie jest ci smutno, że to drugie miejsce?
Wiemy, że zależało ci na wygranej.
A ja się martwiłam, że to wam zależało. Ty i babcia wygrałyście. Ja byłam druga.
To nasze drużyny wygrały. A twoja jest świetna. Za rok wygracie.
Tak myślisz?
Pewnie.
Dzięki.
Idź świętować z przyjaciółmi.
Okej.
Tak, będę niebawem. Na razie. Vaughan. A więc nie przyniosłeś wstydu. To dobrze.
O. Dzięki, tato.
No. Dobrze, że już po wszystkim.
Zgadzam się.
Ja też.
Okej, wiem, że jest wcześnie, ale musimy pogadać o przyszłym roku. Myślałam o naszej strategii. Musimy ją zmienić. Żartuję.
Nic z tego.
No co? Przestańcie!
Opracowanie na zlecenie Jetix i Z-Tekst. Udźwiękowienie Suprafilm. Tekst polski Agnieszka Klucznik. W polskiej wersji wystąpili Anita Sajnóg, Izabela Malik, Artur Święs, Marek Rachoń, Krystyna Wiśniewska, Mirosław Neinert, Ireneusz Załóg i inni.